Bloody fast, me the car. Told to the killer, say watch the clock. Six bodies in the trunk, put the blood my rat. Six lines of the flow got me so high.
Siema, dzisiaj na luźno o skrzyniach do Dniepra. Pokażę Ci, jak wykonuję naprawę skrzyni. Jak widzisz, tutaj jest rozbierana, używana skrzynia i wszystkie elementy praktycznie są do wyrzucenia. Trzeba zakupić nowe wałki, nowe koła zębate. Tutaj widać nawet nowa choinka i jest wyłamany jeden ząb w kole zębatym. Generalnie ciężko jest dostać dobrej jakości części. Najgorsze są te najnowszej produkcji, lepsze są te z epoki tak zwane, ale i tak czasami są jakieś kwiatki. Wszystko trzeba mierzyć 10 razy, zanim się wykona jakąś naprawę, czy tam dopasowuje się elementy. Także to nie jest takie proste. Zobaczysz na filmie, co robię po kolei z tymi skrzyniami, a teraz zaczynam rozbieranie. Mamy rozebrane, widać zatartą tulejkę na wałku. Koło pierwszego biegu wyrobione koło pomocnicze. Bieżnia przesuwek. Przesuwki ok. Przesuwka, wyrobione zęby, więc do wymiany. Koło zębate drugiego biegu ok. Także czasami jest tak, że skrzynie są w bardzo dobrym stanie. Choć mogą być nawet nowe lub mało używane. Ale to jest rzadkością, przeważnie to złom.
Wyrobione koło pomocnicze do wymiany. Bieżnia przesuwki ok. Przesuwka, powyrabiane zęby, więc do wymiany. Bieżnia przesuwki powinna być przesuwna. Przesuwka powinna być z pierścieniami oporowymi, żeby koła przy dociskaniu wyrównywały prędkość. Tutaj to się nie dzieje i przy zazębianiu po prostu te koła, te przesuwki wyrabiają się razem z tymi kołami pomocniczymi z koła zębatego. Jak widzieliście, tam wałek był też wyrobiony przez tarcze sprzęgłowe, przez zabierak tarcz sprzęgłowych. Tutaj cała choinka, tak zwana sprzęgłowa, jest prawie do wyrzucenia, ma wyłamane zęby. Choinka zdawcza z bieżniami przesuwek, przesuwkami, z kołami pomocniczymi. Po kolei patrzymy, co tutaj się dzieje. Dobra, teraz jeszcze jedna skrzynia, bo tutaj kilka skrzyń na tym filmie rozbieram naraz. To jest troszkę pomieszane. Także rozbieramy i mamy rozebrane. No i dalej weryfikujemy, co tutaj się dzieje. Choinka sprzęgłowa do wyrzucenia, uszkodzone zęby kół stałych drugiego biegu, koło czwartego biegu. W miarę dobre. Przesuwka, lekko zaokrąglone zęby, bieżnia przesuwki. One się praktycznie nie zużywają, mogą być ewentualnie wyluzowane na wałku. Tutaj koło trzeciego biegu też wydaje się w porządku. Koło pomocnicze nie jest uszkodzone. Tutaj widać koło drugiego biegu wyłamany ząb do wyrzucenia. Koło przesuwka też wyrobione zęby delikatnie. Bieżnia przesuwki, dobry stan. Koło pierwszego biegu, koło zębate pomocnicze wydaje się też być w porządku. Także one będą wykorzystane. Tutaj kolejna skrzynia, widać wałek zdawczy. Widać, że on był zrobiony już przez kogoś wcześniej na tulejach z brązu. No i widać, że one obracały się na wałku, a one powinny być na stałe. I koła powinny obracać się na tulejach, które są na ciasno osadzone na wałku. Kolejna skrzynia. Tutaj widać, jak luz promieniowy i poosiowy wygląda. No to jest dramat po prostu, tak?
I nie ma prawa taka przesuwka trzymać takiego biegu, on na pewno wyskoczy. Tutaj koło zębate trzeciego biegu również widać luz promieniowy i poosiowy zbyt duży. Koło drugiego biegu również ma zbyt duży luz poosiowy i promieniowy, jak i koło pierwszego biegu. Dodatkowo koło pomocnicze pierwszego biegu ma bardzo mocno zniszczone zęby, więc ta choinka będzie musiała mieć wymienione wszystkie tulejki, niektóre koła zębate, no część elementów będzie wykorzystana. No i teraz rozbieram tą choinkę, no i weryfikujemy jeszcze to na luźno, jak już jest to rozebrane. Widać koło czwartego biegu przesuwka w miarę wygląda przyzwoicie. Tulejki żeliwne, fabryczne nie są, są zbyt luźne. Tutaj widać koło pomocnicze trzeciego biegu, tragedia. Tulejka zniszczona, zbyt luźna, koło drugiego biegu. Jakieś ma dziwne zęby. Ona jest do wyrzucenia. Przesuwka bardzo, nawet w dobrym stanie. Bieżnia jak zwykle w dobrym stanie, chociaż mogło być za luźno na wałku. No i tutaj pierwsze koło pierwszego biegu, bardzo zniszczone koło pomocnicze, więc do wymiany. I tutaj kolejna choinka zdawcza. I ona jest dosyć w ładnym stanie, tutaj koło czwartego biegu bardzo ładne. Bieżnia przesuwki, tulejki do wymiany. Przesuwka delikatnie wyrobiona. Jeszcze by pochodziła trochę. Koło trzeciego biegu też wydaje się być w porządku. Koło pierwszego biegu również w porządku. No i tutaj mamy jeszcze dwa koła drugiego biegu. No to się nie nadaje, bo ona ma wyłamany jeden ząb. Raczej tego nie będę naprawiał. Jakby to jakiś Indianiec rozbierał tą skrzynię, to pewnie by to naspawał. Ale ja sobie odpuszczę. No i to koło zastąpi to z wyłamanym zębem, ono jest w porządku. Także w tej skrzyni mało elementów będzie wymienionych na nowe, ponieważ większość jest w dobrym stanie. Zostaną wykonane nowe tulejki, także czasami się uda. Są dwa uda, albo się uda, albo się nie uda. I można wydać pieniądze na zakup skrzyni i być zadowolonym, a można kupić kilka skrzyni, nie wybrać nic z tych skrzyń. Także taki to jest urok tak zwanej ruskiej materii.
Tutaj mamy dorabiane wałki i koła zębate, dorabiane pręty wysprzęglika, dorabiane kołki sprzęgłowe, nowe wałki, nowe koła zębate, kilka innych elementów. Tutaj też przesuwki i inne. Teraz jedziemy z pomiarami. Przed dorabianiem tulejek należy wszystkie wałki pomierzyć, czy mają bicia. Te dorabiane no mają delikatne bicia, ale nie ma tragedii w porównaniu do tych fabrycznych. Także teraz lecimy z dorabianiem tulejek i akcja.
Love these bands, me in the car. Told to the killers, they watch the clock. Three bodies in the trunk to the bottom right red. Two lines of the flow got me so high.
Jak widać na załączonym obrazku, ten wałek to jest po prostu szczyt radzieckiej techniki. <laughs>
Bloody fast, me in the car. Told to the killer, say watch the clock. Three bodies in the trunk to the burn my red. Two lines of the flow got me so high.
I teraz zaczyna się zabawa z dopasowywaniem indywidualnie tulejek do kół zębatych. Generalnie powinno się wykonywać szlifowanie wałka i otworów w kołach zębatych, żeby były cylindryczne i żeby wałek był na całej długości równej średnicy. Wtedy wykonuje się odpowiednie pasowanie, każda tulejka praktycznie by była identyczna. Uwzględniałoby się tylko szerokość kół zębatych. Niestety fabrycznie te koła mają stożek i trzeba dopasowywać im indywidualnie każdą tulejkę. Ja stosuję luz promieniowy rzędu 5 do 7 setek, luz poosiowy około 0,1 do 0,2 mm. Wtedy jest ok. No i na szybko porównanie kwiatków, czyli jak różne są koła, jak długo trzeba dopasowywać i jak się z tym bawić. A teraz lecimy ze składaniem. Indywidualnie dopasowane każde tulejki do każdego koła. Luzy zachowane odpowiednio, przesmarowane olejem, nie widać luzów, a koło jednak obraca się swobodnie. I tak to powinno wyglądać. Jest swobodnie osadzone z odpowiednim luzem promieniowym i osiowym, a jednak nie buja się na boki. I tak powinno być to wykonane. I tak po kolei lecimy ze składaniem kół, aż mamy choineczkę elegancką, która zawiezie nas na koniec świata. <laughs> Także wszystkie koła założone, dopasowane. No i trzeba pokazać teraz, jak to się kręci. No i widać, że nie ma żadnego bicia. No dobra, to teraz lecimy już z muzyczką drugą skrzynię. Akcja.
Bloody fast, me in the car. Told to the killer, say watch the clock. Three bodies in the trunk to the burn my red. Two lines of the flow got me so high.
Lines of the flow got me so high. Watch the clock tick. So high. Watch the clock tick. Lines of the flow got me so high. To the killer, say watch the clock tick.
Z choinki gotowe, czas na montaż. Teraz montuję skrzynię na łożyskach wyluzowanych, tak żeby sprawdzić, jak współpracują ze sobą poszczególne koła zębate i w jaki sposób na bieżni przesuwki wodziki ustalają przesuwki. Czy są w osi z bieżniami przesuwek, czy są przesunięte do jednego z kół. Jeżeli są przesunięte do którejś krawędzi koła pomocniczego, koła zębatego danego biegu, wtedy trzeba wymienić wodzik na taki, który będzie ustalał przesuwkę w innym położeniu. Jeżeli nie posiadamy innych wodzików, wtedy należy napawać którąś z części, którąś ze stron wodzika i przeszlifować na szlifierce do płaszczyzn, tak żeby przesunąć oś wodzika względem osi mocującej tarczy zmieniacza biegów, tak zwanej gitary. To spowoduje, że wodzik będzie trzymał przesuwkę na środku bieżni przesuwek oraz to, że gitara będzie miała pełny zakres ruchu i wodzik po zmianie biegów nie będzie napierał przesuwki na koło zębate. Czyli jeżeli nie będzie napierał, wtedy nie będzie go wycierał i nie będzie takiego efektu po jakimś okresie eksploatacyjnym, że wyciera się wodzik i wtedy przesuwka nie jest dobijana dobrze do koła pomocniczego danego koła zębatego. W efekcie podczas eksploatacji przesuwka nie będzie pracować dobrze po kole pomocniczym danego biegu. Następnie wyrabiają się krawędzie koła pomocniczego oraz krawędzie przesuwki i co doprowadza do tego, że bieg zaczyna wyskakiwać.
Bloody fast, mean as car. Told to the killer, say watch the clock tick. Bodies in the trunk to the blood my rat. Two lines of the flow got me so high.
W tym miejscu widzimy, jak przesuwka pracuje po kole pomocniczym biegu. Tutaj w jakim miejscu jest, kiedy jest nie włączony bieg. Tutaj widać, że jest troszkę zbyt blisko trzeciego biegu. No i to trzeba skorygować sposobem takim, jakim omawiałem wcześniej. W zasadzie ta skrzynia by pracowała, ale jeżeli byśmy tego nie poprawili, to efekt by był taki. Wodzik na jedno koło by zbyt mocno napierał, a do drugiego nie dobijałby przesuwki. I efektem by było to, że bieg by zaczynał wyskakiwać. Z jednej strony by się wycierał, a z drugiej strony niszczyłyby się zęby koła pomocniczego i przesuwki.
Bloody fast, mean as car. Told us to the killer, say watch the clock. Three bodies in the trunk of the blood my rat. Two lines of the flow that me so high.
Jak wszystko jest sprawdzone i wydystansowane, czas na składanie na gotowo.
Bloody fast, mean as car. Told us to the killer, say watch the clock. Three bodies in the trunk of the blood my rat. Two lines of the flow that me so high.
Lines of the flow got me so high. To the killer, say watch the clock.
Skrzynia złożona, więc czas na skręcanie dekla. Tutaj widać, że wytulejowane jest też gniazdo pod wysprzęglik, również z tulei brązowej. Ja robię ją dłuższą, żeby było lepsze prowadzenie. Odpowiednie pasowanie i wtedy nie ma prawa olej wyciekać.
Bloody fast, me in the car. Told to the killer, say watch the clock.
W kolejnych filmach kolejne modyfikacje, dorabiane wałki, dorabiane koła zębate o innych przełożeniach. Jeżeli podobał Ci się materiał, chcesz więcej wiedzy, subskrybuj kanał. Pozdrawiam, cześć.